Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to kobieta inżynierka. Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku podcastu Students Talk. Moją dzisiejszą gościnią jest Marysia, studentka drugiego roku Mechanical Engineering na Politechnice Łódzkiej oraz wiceprzewodnicząca koła Łódź Solar Team. Zaprosiłam Ciebie ze względu na Twoje zainteresowania i Twoje studia, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale ja ostatnio zapoznałam się ze statystykami UNICEF-u i OECD dotyczącymi kobiet zajmujących się zawodami technicznymi, czyli Women in STEM, tak generalnie.
Mhm. No tak.
Według OECD mniej niż 30% zawodów technicznych wykonywane jest przez kobiety. Mniej niż 30% studentów kończących studia techniczne to są kobiety. Zdawałaś sobie w ogóle sprawę z tych statystyk?
Wiedziałam, że jest zdecydowanie mniej dziewczyn w STEM-ie, gdyż jestem jedną dziewczyną na przykład na kierunku.
<laughs> O, to bardzo ciekawe. A ile osób jest na kierunku?
Ogólnie mamy 20 osób teraz. Zaczynaliśmy z 25 i od początku byłam sama, więc wiedziałam, że jest zdecydowanie mniej dziewczyn właśnie na przykład Wydziale Mechanicznym.
Właśnie stwierdziłam, że to jest bardzo ciekawy w ogóle początek, bo jest bardzo dużo danych i bardzo dużo organizacji w ogóle interesuje się tym, w jaki sposób zachęcać kobiety, żeby jednak dołączyły na te studia techniczne i na politechniki, tak jak na przykład Polski Raport Perspektywy i jest akcja Dziewczyny na Politechniki, który też właśnie pokazuje, że teoretycznie istnieje wzrost tej tendencji do uczęszczania na te zawody, na kierunki techniczne i przyłączania się do zawodów technicznych przez kobiety, aczkolwiek no nadal to są bardzo niskie statystyki.
Mhm. Mhm.
I chciałam też zapytać się, co Ciebie skłoniło do przystąpienia do tego, do taki kierunek dołączenia?
Myślę, że od początku bardziej mnie ciągnęło w stronę ścisłych przedmiotów, jak na przykład matematyka czy informatyka. Dlatego też wybrałam w liceum po prostu kierunek matfiz-inf. No i potem studia były po prostu taką kontynuacją, że spodobało mi się to te takie ścisłe przedmioty i chciałam kontynuować dalej.
I nie bałaś się na przykład właśnie, że będziesz tak jak tak w rzeczywistości masz, tak, że jesteś jedyną kobietą na kierunku, jest mała liczba dziewczyn w Twojej grupie, jakby też na tych innych kierunkach okołotechnicznych. Nie stresowało Cię to w żaden sposób?
Liczyłam, że będzie więcej. <laughs> Jak przyszłam pierwszy raz na zajęcia, byłam bardzo zestresowana i też ciężko było mi się zintegrować z resztą ludzi, mimo wszystko.
Czyli był jakiś problem jednak z tą, ta przewaga chłopaków w grupie to jednak czasami może być jakaś bariera.
Tak, był. Tak. Tak, myślę, że zdecydowanie. Bardzo mnie to tak przytłaczało, że jest ich tak dużo i nie miałam z kim pogadać.
Mhm. A w przypadku na przykład zajęć prowadzących, widziałaś na tym polu jakieś problemy?
Nie, jeśli chodzi o prowadzących, to nie było właśnie żadnych takich problemów. Często się śmiejemy, że prowadzący zaczynają zajęcia od na przykład dzień dobry panowie i pani.
To bardziej tak humorystycznie jest takie podejście do tego.
Jasne. A na przykład, czy do tej pory, ponieważ ty jesteś jeszcze na początku swojej tej kariery uniwersyteckiej, a czy spotkałaś się z takimi sytuacjami, gdzie musiałaś udowadniać swoje umiejętności na tle swoich kolegów, u których to było automatycznie traktowane, że potrafią?
Tak. Myślę, że tak, że to jest takie bardziej już w podświadomości, jako przez społeczeństwo trochę narzucone, że miałam takie, że muszę pokazać, że też umiem, że też...
Czyli też tak wewnętrznie sama sobie narzucałaś takie
Tak, tak. Tak, bardziej tak. Nie było to tak oczekiwane ode mnie, że będę pokazywać, że umiem więcej, ale miałam tak wewnętrznie.
i starasz się zazwyczaj jednak wypadać na tle grupy również lepiej, okej, czyli jest taka wewnętrzna presja.
Tak, tak, tak.
No właśnie, wydaje mi się, że Twój przykład jest ciekawym przykładem łamania tych stereotypów, tak? I tych Women in STEM to jest bardzo dobry przykład. I chciałam też zapytać się, czy w Twojej tej karierze na uniwersytecie, Twój proces rekrutacji na studia, czy miałaś jakieś takie wzory wśród kobiet, inżynierek, kobiet zajmujących się zawodami albo na przykład w Twoim otoczeniu, które Cię zainspirowały i też skłoniły do wyboru takiej drogi, a nie innej?
Myślę, że ogólnie taką osobą, która bardzo mnie inspirowała, to była Maria Skłodowska-Curie w sumie, bo była pierwszą kobietą, która dostała Nobla, jedyną, która dostała 2 Noble i ona myślę, że jest takim autorytetem mimo wszystko.
No tak, jeszcze wśród Polaków to jest jedna osoba, która ma z dziedzin ścisłych tego Nobla, tak, także super jest przykładem.
Tak. Tak, tak.
A jakiś sposób też, nie wiem, czy na przykład, bo tutaj wspomniałaś, że jest jakąś twoją inspiracją, czy starasz się, zapoznawałaś się z jakąś jej biografią albo książką, jakimś filmem, czy coś takiego, żeby...
Tak, tak, tak. Tak, czytałam właśnie jej biografię napisaną przez jej córkę.
Dobrze, a to teraz może byśmy przeszły do tematu Twojej roli w kole z Łódź Solar Team. Pozwól, że tutaj też przytoczę pewne liczby, bo zapoznałam się ze stroną i przeczytałam tak: 11 tysięcy przejechanych kilometrów, 13 zdobytych nagród, 50 osób w zespole. I szukając dalej, zauważyłam również dział mechaniczny i Twoje zdjęcie, ale też w zespole tym 50-osobowym widziałam już jednak, że jest większa różnorodność płciowa, jeżeli o to chodzi.
Tak, tak. Tak, wynika to bardziej z tego, że mamy w zespole taki dział jak dział współpracy zewnętrznej czy marketingu i to prawda, większość dziewczyn idzie w tę stronę.
Czyli nie zajmują się tymi działami technicznymi, tak jak w Twoim przypadku działem mechanicznym na przykład, tylko to są rzeczy bardziej od strony biznesowej przeprowadzane, tak?
Tak. Tak, tak.
Dobrze, to może opowiedziałabyś trochę o swojej roli w Łódź Solar Team.
Zaczynałam jako mechanik, ale bardzo szybko, dalej nim jestem, żeby nie było. Bardzo się angażowałam w koło, nawet zostałam teraz wiceprezesem całego koła, więc jest to bardzo duże osiągnięcie dla mnie.
Gratulacje.
Dziękuję. A tak to budujemy nasz pojazd solarny. Zajmowałam się różnymi już rzeczami, po fotele, zajmowałam się kloszami na lampy, troszkę bawiłam się w układzie hamulcowym.
Właśnie widziałam, że ostatnio zdobyliście Mistrzostwo Europy i Mistrzostwo Polski w Belgii w 2024.
Tak, na torze w Zolder, tak.
To może opowiesz nam, jak przebiegał cały ten wyjazd na takie zawody międzynarodowe, jak wyglądają przygotowania, co musi zrobić cały team, jakie mieliście role, jak wyglądał podział tych ról?
Więc tak, na zawody w Belgii, same zawody trwają 2 dni. Jest to jechanie po torze 24 godziny na 7, czyli tak jak zawody w Le Mans, czyli że po prostu jeździmy bez przerwy dzień i noc. Ale w Belgii byliśmy łącznie tydzień, bo trzeba było przygotować auto, trzeba było się przemieścić, przejechać. Do zawodów przygotowaliśmy się bardzo długo, całe wakacje w sumie spędziliśmy w garażu, przygotowując auto właśnie do zawodów. I jadąc byliśmy zespołem 24-osobowym, był podział na mechaników, elektroników, ich było najwięcej, bo najwięcej było właśnie potrzeba takich technicznych. Właśnie ludzie z współpracy zewnętrznej czy z marketingu bardziej odpowiadali za fotorelacje i żebyśmy jakoś mogli przetrwać, bo my dzień i noc kręciliśmy przysłowiowe śrubki, a oni na przykład przynosili nam tosty, więc było to bardzo dla nas potrzebne.
Czyli niby tydzień, ale tak naprawdę to był intensywny tydzień i każda godzina była wykorzystana na to, żeby jednak dopracować ten pojazd jak najlepiej na zawody.
Tak. Tak, tak.
I udało Wam się zająć drugie miejsce.
Tak, tak.
A widzę, że brało udział 18 samochodów w ogóle z całej Europy, tak?
Tak.
Czyli duże, duże zawody. Oglądałam też Wasze samochody i polecam naszym słuchaczom, żeby zajrzeć na stronę i obejrzeć, bo są bardzo specyficzne.
Tak.
Czy możesz nam wytłumaczyć, dlaczego w taki sposób są w ogóle budowane? Czy to jest jakieś specjalne zastosowanie takiej budowy?
Ich długość jest uzależniona od ilości paneli słonecznych, jakie mamy na dachu, bo jest to auto napędzane energią słoneczną. Właśnie na zawody w Belgii mamy powiedziane, że może być to 5 metrów kwadratowych, więc stąd mamy właśnie takie długie auto. Jeśli chodzi o specyficzny kształt, jest to po prostu związane z aerodynamiką całego pojazdu, żeby był jak najmniejszy współczynnik oporów powietrza.
A czy na przykład podczas zawodów ten aspekt wizualny też jest oceniany?
Kiedyś tak było, brali pod uwagę takie fajne feature'y w aucie, jak na przykład, że mieliśmy gniazdko USB do ładowania telefonu, czy że parasolki, tak jak w Bentleyu, ale teraz zrezygnowali z tego, więc na tych zawodach bardziej liczyło się, żebyśmy zmniejszyli masę, niż żebyśmy mieli fajne rzeczy.
Ale i tak wyglądają dosyć niecodziennie i swoją aparycją przyciągają jednak ten wzrok.
Tak, tak, to prawda.
To były zawody w Belgii, a czy szykują się jakieś następne w najbliższym czasie?
Tak, chcielibyśmy pojechać do Australii w sierpniu. Są to zawody, tak, <laughs> polegające na tym, żeby przejechać Australię z północy na południe.
Do Australii. Czyli jednak spory kawałek kontynentu <laughs> trzeba przejechać.
Tak, tak, no cały kontynent.
I jak długo trzeba się przygotować do takich zawodów? Bo teraz opowiadałaś, że całe lato spędziliście w garażu, dokręcając wszystko, każdą śrubkę, żeby te zawody w Belgii się udały, a do takiej Australii, jak wyglądają przygotowania? Pracujecie przez cały rok? Czy te zawody są w przyszłym roku, czy jakoś?
Te zawody są w te najbliższe wakacje właśnie w sierpniu, więc musimy auto, bo będzie jechało przez ocean, to wysłać już w maju. Czyli mamy niewiele czasu, ale i tak jeszcze się wstrzymujemy, bo musimy na pewno się dowiedzieć, że jedziemy, bo to wszystko zależy od ministerstwa i od wniosków, które daliśmy, bo to jednak jest bardzo kosztowna wyprawa.
Czyli jednak nie tylko ta strona mechaniczna, techniczna, ale również dużo tych współprac i właśnie ten dział biznesowy tutaj prężnie musi działać.
Tak. Tak, teraz tak.
A Wy też macie jakby przy tym jakiś udział? Na pewno te wnioski wszystkie takiej strony technicznej po Waszej stronie też leżą przy przygotowaniu do takiego ministerstwa właśnie o pomoc i współfinansowanie takiego wyjazdu.
No tak. No musimy powiedzieć, co w ogóle chcemy zrobić w tym aucie, więc tak, to wszystko zależy w sumie od nas. Teraz też chcemy wymieniać nowe panele fotowoltaiczne, więc właśnie duża część takich wniosków jest pisana też od strony mechanicznej i elektronicznej.
Rozumiem. To jeszcze wróćmy do tego składu osobowego, ponieważ mówiłaś, że jednak ta część żeńska to jest skład biznesowy, natomiast w dziale technicznym, tym mechanicznym, jednak nadal dominują mężczyźni.
Tak.
I jak przebiega komunikacja w takim zespole? Czy czujesz, że na przykład masz mniejszą siłę przebicia, bo jesteś dziewczyną, czy...
Nie. Myślę, że nie. Jak jesteśmy w kole naukowym, nasi mechanicy, w ogóle chłopaki są cudowni, nauczyli mnie na dobrą sprawę wszystkiego od początku, bo przyszłam w pierwszym roku do koła, nie umiałam nic, oni mi pokazali wszystko od tego, jak powinnam trzymać na przykład flexa, czy jak wkręcać dobrze śrubki i wszystko mnie nauczyli i nie czuję się jakoś tak odepchnięta czy coś.
Jasne, czyli jakby na spokojnie ta komunikacja, wszystko przebiega płynnie, pomimo tego, że jesteś taką rodzynkiem w tej grupie.
Tak, tak.
Dobrze, a jeszcze aspekt tej energii słonecznej. Czy te projekty jakby takie na tle ekologicznym są dla Ciebie ważne?
Mhm.
Jakby widzisz też w jakiś sposób swoją przyszłość wiążesz z pracą w dziale technicznym nad rozwiązaniami, które mają usprawnić rozwiązania ekologiczne?
Jeszcze nie myślałam, co będę się zajmować po studiach, ale tak, uważam, że to, że robimy coś ekologicznego, jest fajną rzeczą, że możemy pokazać, że spalanie w naszym aucie jest bardzo ekologicznym autem i mamy nadzieję, że w przyszłości będą takie rozwiązania stosowane.
Mhm. Tutaj rozmawialiśmy o tej stronie technicznej koła.
Mhm.
Co robiłaś? Mówiłaś, że dużo nauczyłaś się dzięki chłopakom właśnie i dzięki pracy tutaj, bo na pewno to jest działanie w praktyce.
Tak.
Jednak w większości te studia dają taką teoretyczną wiedzę, a tutaj masz to praktyczne zastosowanie tej wiedzy z zajęć.
Tak, tak.
Czy widzisz już jakiś taki Że dało Ci coś na przykład to koło takiego, że masz już pomysł jakiś na siebie, albo że wyciągnęłaś z tego coś więcej dla siebie, albo na przykład w jakiś sposób ukształtowało Cię na zasadzie umiesz działać w sytuacjach pod presją, bo no, domyślam się, że taki wyścig to jednak jest dużo nerwów, dużo presji i można się wiele nauczyć o sobie podczas takiego przedsięwzięcia.
Tak, zdecydowanie nauczyłam się, myślę, że przede wszystkim tego, że nie ma rzeczy niemożliwych. W zespole wielokrotnie przed samymi zawodami byliśmy stawiani w sytuacji, gdzie nagle coś nie działa. Myśleliśmy już, że nie pojedziemy, ale to była taka motywacja, że tak zrobimy. Naprawialiśmy auto, gdzie inne drużyny przychodziły do nas i patrzyli, że nie, my byśmy już zrezygnowali, a my dalej przez cały dzień, całą noc naprawialiśmy, więc myślę, że zdecydowanie uwierzyłam, że jak się czegoś naprawdę bardzo chce, to można, więc myślę, że to jest taki największą rzecz, czego się nauczyłam.
A jak szłaś do takiego koła, bo to też jest ciekawe, no jakby ja rozumiem, że studiujesz kierunek techniczny, ale nadal, że wybrałaś sobie właśnie taki Łódź Solar Team, będziesz robiła samochód słoneczny, miałaś wcześniej jakąś taką pasję do samochodów, interesowało Cię to w ogóle, czy to był po prostu przypadkowy wybór, bo stwierdziłaś, że robią coś ciekawego i może sprawdzę to?
Jak byłam w liceum, to właśnie byłam w takim programie FAMI, czyli Francuska Akademia Młodego Inżyniera i tam wcześniej właśnie Łódź Solar Team się reprezentował, żeby nam pokazać i już w tym momencie wiedziałam, że to jest coś, w co chciałabym się angażować, takie coś ponad studia, a potem zainteresowałam się Formułą 1, więc mam wrażenie, że to trochę wpłynęło na to, że poszłam w tą stronę.
Czyli łączysz pasję, naukę, wszystko ze sobą. A na przykład jeżeli chodzi o inne aktywności studenckie, czy rozważałaś dołączenie do jakichś innych kół albo innych aktywności studenckich na Politechnice, czy po prostu w Łodzi?
Bardziej staram się skupić na tym, że studiuję, oczywiście chcę brać udział w jakichś konferencjach, czy nawet pisaniu artykułów, ale staram się skupić na studiach i właśnie na kole, żeby się za bardzo nie rozpraszać i dać 100% siły w te dwie rzeczy.
No jasne, ale wspomniałaś o konferencji i wiem, że też brałaś już udział w jednej.
Tak, tak.
Możesz nam opowiedzieć, co to była za konferencja?
Była to konferencja MATAP dotycząca zastosowania matematyki w życiu i wygłaszałam referat na temat zastosowania matematyki w inżynierii dźwięku.
I jak stosuje się matematykę w inżynierii dźwięku?
Wszystkie sygnały dźwiękowe, fale to można opisać prostymi funkcjami, po prostu jak się to przetwarza, czyli z sygnałów trzeba zamienić na analogowych na sygnały cyfrowe i tą całą matematykę za tym.
To jest dla mnie w ogóle absolutnie niesamowite, ponieważ ja żadnych takich predyspozycji ścisłych nie mam i jak opowiadasz o tym, no takie proste tutaj, to brzmi dla mnie jak czarna magia. A widzę właśnie, że Cię to bardzo interesuje i że dobrze się w tym odnajdujesz i chcesz się rozwijać.
Tak.
I właśnie tutaj też pytanie a propos tego, czy masz już jakąś taką wizję, w jakim kierunku chciałabyś dalej popracować? Czy jakiś taki konkretny zawód, konkretna firma albo konkretna dziedzina, w której chciałabyś pracować i się rozwijać?
Jestem jeszcze na początku studiów, więc jeszcze tak szukam, rozglądam się, patrzę, co mnie dokładnie interesuje, więc jeszcze tak Do końca nie zastanawiałam się, co chcę już robić jeszcze jako ścieżka zawodowa. No ale gdzieś jest z tyłu ta myśl, że wypadałoby już powoli się kierunkować, ale na razie jeszcze sobie daję czas.
No tak, ale studia to jednak jest właśnie doskonały czas, żeby sobie próbować, tak, różnych rzeczy i to koło też jest fajnym przykładem takiej dodatkowej aktywności.
Tak.
Ale jesteś fanką koni mechanicznych, to już ustaliłyśmy. A co z żywymi stworzeniami? Bo poza studiami, poza nauką czasem trzeba mieć również jakiś odpoczynek i pasje dodatkowe. Nie wszystko wiąże się z tą matematyką i ze studiami. To co jeszcze?
Ogólnie jeżdżę konno, więc nie tylko mechaniczne konie, ale też żywe także. No, staram się chodzić również na siłownię i takie rzeczy, ale myślę, że to jeździectwo to jest taką główną pasją. Jeszcze kiedyś przez bardzo długi czas trenowałam karate, ale po pandemii to trochę już wygasło.
Czyli konie mechaniczne i konie żywe w Twoim sercu.
Tak.
Czy możesz nam opowiedzieć, czy zajmowałaś się jakąś szczególną dziedziną tego jeździectwa, coś konkretnego, jakieś zawody, czy tak stricte hobbystycznie?
Nie, to jest tak stricte hobbystycznie, po prostu lubię sobie na przykład wsiąść na takiego konia i po prostu pojść, bo wtedy się umysł tak zeruje, już się nie myśli o tych wszystkich rzeczach, tylko się jest się z tym koniem po prostu w naturze i się jeździ.
I można odpocząć trochę od cyferek.
Można odpocząć, tak.
Dobrze, to ostatnie pytanie. Czy masz jakiś taki... Wyobraź sobie, że teraz słucha nas ktoś na tym Spotify'u albo innej platformie i zastanawia się, czy dołączyć właśnie na jakiś taki kierunek techniczny.
Mhm.
Jakaś dziewczyna, 18-19 lat, nie wie, czy to jest dla niej i bo się stresuje, że na przykład będzie jedną dziewczyną na kierunku, bo nie wie, jak to będzie wyglądało. Czy masz jakąś taką radę dla niej?
Myślę, że nie ma się czego bać, że trzeba próbować nowych rzeczy, trzeba próbować nowych sił. I jak coś nie wyjdzie, trudno, ale lepiej zrobić coś, niż nie zrobić w ogóle.
Czyli próbujemy, próbujemy. Studia to jest właśnie chyba idealny czas na to, żeby przetestować wszystko, co się da i zobaczyć, jaka ścieżka jest nasza.
Tak.
Ja bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja też również dziękuję.